To jest spotkanie, myślę, znacznie szersze niż branżowe. Zapraszamy wszystkich, którzy zainteresowani są dobrą muzyką, a jak wiemy, w latach 70. na pewno taka muzyka była tworzona i co najważniejsze przetrwała, ma się dobrze. Wiele osób chętnie słucha utworów, które komponowane były w latach 70. Dzisiaj koncentrujemy się na roku 1973.
To jest wydarzenie, które jest na skalę światową unikalne, i zbiera wszystkich możliwych fascynatów płyt winylowych z całego kraju i nie tylko. To jest wydarzenie, które scala całe środowisko winylowców, jeżeli możemy się tak nazwać.
Rzeczywiście na czym polega różnica między brzmieniem właśnie analogowym, a tym, co słyszymy teraz najczęściej w mediach cyfrowych?
No, różnica jest zasadnicza, ponieważ nasz mózg i my jesteśmy stricte analogowi, w nas nie ma nic cyfrowego i nasz mózg najbardziej i najlepiej przyswaja dźwięki analogowe, tak? Dźwięk analogowy jest to sinusoida, natomiast dźwięk cyfrowy jest wykrojony w postaci takiej zniekształconej sinusoidy. Dlatego przewaga analogu jest absolutnie niewyobrażalna nad cyfrą.
A będziemy słuchać muzyki ze specjalnych sprzętów, to znaczy z gramofonu Bene Audio, który jest gliwicką produkcją, śląską produkcją, no i ze sprzętu, który oferuje sklep Media Hit z Gliwic. To są sprzęty najwyższej klasy. Technologia ustawiania sprzętu, a potem odtwarzania go wymaga dużego zaangażowania i to wtedy lepiej się przeżywa muzykę. Zdecydowanie. Ja tak myślę. To jest taka celebracja muzyki, a nie tak, o, gdzieś po drodze czegoś się tam słucha, a tutaj ma być po prostu coś takiego, że żyjemy pełnią życia.
Niestety przez lata jakoś tak zaczęliśmy słuchać muzyki w biegu, albo w samochodzie, albo gdzieś po drodze. Mało jest takich chwil, kiedy możemy poświęcić wyłącznie płycie, całej płycie, bo to jest ważne. Namawiamy do tego, żeby świadomie znowu zacząć słuchać płyt w całości, bo artysta, który przygotowuje, pracuje wiele miesięcy, a może i lat nad danym wydawnictwem, chce nam przekazać coś w pełni. Zachęcamy do tego, żeby poświęcić czas, żeby znaleźć czas na to, żeby tej ulubionej swojej muzyki posłuchać od A do Z.